Cześć i czołem. Dzisiaj e, znalazłem takie jeziorko e, z, wraz z kąpieliskiem, jak widać. I no, sprawdzimy, sprawdzimy. Nie powiem, że bardzo interesuje mnie, co będziemy tutaj w tym kąpielisku mieć. Może jakieś fajne fanty się wyciągną, może jeszcze nie było ruszane przez nikogo. No, jest szansa, jest szansa. Jeszcze jest parę ludzi, jak widać, ale niedługo się zmyją i będę mógł w spokoju, bez jakiejś sensacji wejść do wody i sprawdzić, czy coś tam na dnie się kryje.
Ok, witam ponownie. O właśnie, parę minut temu wyszedłem z wody. No, siedziałem dosyć długo, głęboko nie jest. Także coś około dwóch godzin pod wodą, może godzina czterdzieści minut, nie wiem dokładnie. No, trochę śmieci nataszczyłem, jakąś puszkę, kapsle, nawet dupka od, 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 yy, od pocisku. A tutaj też mam dziesięć pi, dwa pi, dwa razy po pięćdziesiąt pi, jeden pi. Także coś tam, coś tam wyszło. I taki łańcuch, jak widzieliście wcześniej. O, ładnie, bo, bo srebro mamy. Bardzo dużo srebro z próbą dziewięćset dwadzieścia pięć. Tiffany and Co. Producent. Także no ciekawie, ciekawie, proszę bardzo. Kawał dużego, grubego srebra. Jak na e, taką sadzaweczkę to jestem naprawdę zadowolony. Także serduszko. Tak samo właśnie nazwa producenta Tiffany and Co. I próba dziewięćset dwadzieścia pięć. Także no kawał, kawał srebra, kurczę. Proszę bardzo. Dosyć dobry dzień, jak widać. Także no cieszę się niezmiernie. O, za parę dni znajdziemy jakąś inną miejscówkę, a może tutaj jeszcze wrócimy i będziemy trzepać dalej. Na razie.